Ej, ale nie, <laughs> nie.
Okej. Siema, witam was na kanale, w sensie witamy was na kanale Podchmielone Ptaszniki.
Cześć, cześć.
I dzisiaj pora na karmienie w hodowli.
Na pierwszy ogień idzie chromka i ona dostanie sobie takiego oto pana, drewnojada.
Szybka akcja. Jak na chromkę przystało w sumie.
Mhm. Para chybana. Ona zje jeszcze, ja ci mówię.
Jeszcze.
Ej, ale nie, <laughs> nie.
Okej.
Dobra, Linotele siedzi w tym rogu i może zje. Jak się będzie ruszać wystarczająco ten mącznik na... O, okej. Szybka akcja, lecimy dalej. Dobra. To było trochę za daleko.
Mhm.
Czekaj. Co, próbujemy mu wrzucić? O, wychodzi. Ups. No przepraszam. Nandu, kochany. Jedzonko czeka.
Okej, super, że zdążyłem w ogóle to nagrać jakby.
Zdążyłeś.
O matko. A ja cały czas go wali dupą po mordzie.
Nie, to jest morda jego.
To się nazywa, no, no to mordą po mordzie. Żeby nie było ograniczenia za brutalne treści.
Dobra, no to to jest drugi Nandu, ale zawsze ucieka, jak się go otwiera, więc zobaczymy. No tak, już się zaczyna. Nie. No jo. No to już po Nandusie chyba. Czy dasz radę tak coś? Albo ja go spróbuję wyba- wywabić.
Weź daj jedzenie tutaj na blisko i niech on wybiegnie.
No, najpierw złapać świerszcza, to jest wyzwanie.
Mhm.
Nie ma bujek.
W międzyczasie można sobie na nóżkę popatrzeć. Dobra, czekaj. Bliżej.
O Jezus Maria, on świerszczy. No okej. Wyrwał mi się.
Coś tam było widać.
Mam panią dla pani. Pięknie.
Mhm. Wygląda na szczęśliwy.
Mhm.
Gorzej z nim.
No. Ja mam z nim złe wspomnienia, jak wybiegał za pudełko przy karmieniu.
Mhm.
Siedzi tutaj pan Gigas.
No widać go. Tutaj.
Boże święty. Okej, poszło szybko. Takiego giganta.
O, ma kły.
No.
Okej. Ojejku.
Taki maluszek atakuje już.
Mhm.
Pięknie.
On wygląda jak szelek.
Mhm.
Pterinopelma sazimai. Świeżo po wylince zobaczymy, czy się skusi chłopiec. O, no chodź. No.
Kurde.
On się wstydzi blasku fleszy.
Mhm.
I tej sławy.
Nie chcę być sławny.
No chodź. Mi się wydaje, że on po tym jednym razie się speszył. Już nie będzie chciał. O kurde.
<laughs>
No wychodź, wychodź. Albo go zeżrij.
To albo to.
O, o, o. Co mi po chałupie chodzisz, frajerze? Nie ma gości.
Okej, nieważne.
Mhm.
Um, Nandu, on się o dupkę obija. No. I znowu te świecące oczka.
Mhm.
Idź tu jeszcze. No. Ci się bardziej ręka trzęsie niż mi.
Bo już wiem, co się święci dzisiaj. Jak to na podchmielone ptaszniki przystało.
Jeszcze urodzinki.
Oj tak. Dzisiaj nie ma żadnej padaczki jak coś, ale to tak wiecie, z natury, nie?
U mnie to samo.
Spójrzcie mu się w oczy, jak potraficie tak szybko nadążyć wzrokiem. <laughs>
<laughs> I powiedzcie, czy te oczka mogą kłamać?
I... Dokładnie. I to, że nie mam padaczki. Oczywiście, że on ma się dobrze. Upodobał sobie zieleninkę, to będzie siedzieć w zielenince.
Jo.
Spróbujemy go nakarmić. Kędziorek też świeżo po wylince. No, kolego. Zjemy czy nie zjemy? Taki tłuściutki.
O.
Idealnie dla ciebie. Chcesz?
Chyba...
On chyba nie będzie zainteresowany. Jeszcze raz. On cię smyra po łapie, no ja bym go uwalił, nie wiem jak ty. No chcesz?
Chyba nie będzie chciał zjeść.
On się jeszcze boi.
No.
To my go tutaj odłożymy. Sorry za zgniecenie, za zgniecenie ci dupy.
<laughs> To normalne u mączników.
Zią. Czekaj, ja cię tu przesunę, żebym ja ci nie zgniótł. Kochany.
No, jak już wchodzić tam, to jak po zamknięciu.
Och ty leń. O Jezus, ty klucho jedna. O.
No.
I klucha idzie do. To.
<laughs>
Czekaj, jeszcze cię puknę. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze ciupinek, żeby stary miał wygodę w funkcjonowaniu. Ale pajęczynuje, nie?
Nie widać tego ogólnie.
Nie?
Nie.
Tu ma cały pasek zrobiony. Dobra.
Dobra, tyle było z kędziora.
Młody. To jest Phormictopus auratus akurat. Tylko samiec.
Samiec. On jest napompowany i ma już trochę czarną tą dupę, więc chyba go nie będziemy karmić, co?
Ale możesz nagrać, jaki jest piękny.
Mhm, ładnie się na złoto błyszczy.
Złociutki. Tylko nie ma co karmić, bo to taki typowy pan Janusz, widać po nim.
Nie dmuchaj na niego.
Sorry, kolego.
Jest ładny ten kolorek.
Co jest? Noczkę możesz zrobić zbliżenie bardziej. Tak od przodu w sumie. Tak ładnie ustawił.
Cześć, go spróbuj. Albo nie, nie dam rady tak. O. O, ma taki zły pyszczek.
Mhm.
Dobra, spróbujemy na tym zbliżeniu. Mam nadzieję, że będzie ładnie.
Nie, chyba faktycznie nie ma. Nie musi dupa świeci, zobacz.
Mhm.
Czekaj.
Tutaj to widać.
No, to nie, temu odpuszczamy.
Tak samo, no w ogóle wygląda na takiego napompowanego, nie?
Mhm.
Także dajemy ci spokój, później cię spryskam jakoś.
Tak.
Nie cofaj się, nie cofaj. Ojej.
Ojej. Ajajajajaj.
Mhm.
Ale będzie ręka piec.
Mhm.
A widać te włoski na ręce.
Ja.
Mhm. To jest jakie L?
L osiem chyba.